Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym filmikiem, filmikiem dotyczącym nowości, tym razem lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no bo już luty trwa trzy dni, także pora chyba gdzieś tam zajrzeć w te książki, które w tym miesiącu zostaną wydane, które mnie zainteresowały i które sobie wypisałam. Jest ich tu chyba osiem, także zaczynajmy pierwszą książką, która wychodzi ósmego lutego i wydaje to Albatros są ptaki Daphne du Maurier. Jest to zbiór opowiadań tej autorki, no i ja oczywiście znam film, także no, dlatego mnie tutaj przyciągnął ten tytuł, ale oczywiście również autorka mnie przyciągnęła, ponieważ ja jeszcze nie czytałam w ogóle Daphne du Maurier i bardzo chciałabym, także może właśnie te ptaki to będzie taki dobry początek na przygodę z tą autorką. Tak jak mówię, znam film Hitchcocka, którego oczywiście uwielbiam, ale też te ptaki to nie jest mój ulubiony film tego reżysera, zdecydowanie wolę Psychozę. No dobrze, także to są ptaki Daphne du Maurier. Następna, następna książka również ósmego lutego i to jest tytuł W domu kłamstw Iana Rankina. I to jest już dwudziesty drugi tom przygód komisarza Johna Rebusa. No i ja oczywiście tutaj ten tytuł sobie zapisałam nie dlatego, że ja będę czytała ten dwudziesty drugi tom, bo nie będę czytała. Natomiast to jest dla mnie takie przypomnienie, że ja muszę w końcu zacząć czytać tego Rebusa. To nie jest komisarz, to jest inspektor. No, bo wiecie, ja się za to zabieram, za ten pierwszy tom. Jak to tam się, jaki to był tytuł? Supełki i coś tam, węzełki, nie wiem już <laughs> jak to tam szło, ale ja już się za to zabieram naprawdę od bardzo długiego czasu. No jakoś nie umiem dojść do tego momentu, żeby w końcu usiąść i przeczytać tę książkę, także ja to sobie zapisałam po to, aby w końcu przeczytać ten pierwszy tom z tej serii, bo ja też tak mam, że wiecie, ja lubię te serie kryminalne, nawet jeżeli każda z tych książek to tak naprawdę jest osobna opowieść kryminalna, ale ja jednak lubię sobie czytać to po kolei, także absolutnie od, od środka nie zacznę. Muszę zacząć od pierwszego tomu.
No i jak najszybciej. Kolejna książka piętnastego lutego wychodzi i to jest Plon. Napisała tę książkę Tara June Winch i to jest wydawnictwo Czarne i to jest książka, która bardzo mnie interesuje tutaj z tych, z tych nowości lutego, ponieważ tutaj autorka opowiada historię rdzennych mieszkańców Australii, czyli aborygenów. No i to już może nam mówić, że to nie będzie niestety przyjemna lektura na pewno. Autorka sama wywodzi się z aborygenów ze strony ojca. No i taką nam tutaj historię opowiada. Opowiada historię dziewczyny, która wraca do Australii z Wielkiej Brytanii na pogrzeb dziadka, który wychował się w domu dla aborygeńskich chłopców. No, także tak ogólnie o tym jest ta książka. No i ja bardzo, bardzo chciałabym ją przeczytać. Bardzo mnie interesuje ten tytuł. Kolejna książka dwudziestego drugiego lutego wychodzi, tytuł, którego nie mogłam pominąć, ponieważ on brzmi o kocie, który ratował książki. Sosuke Natsukawa, wydawnictwo Flow Books. I to jest japoński autor, czyli no, boom na te japońskie, azjatyckie książki trwa, no i bardzo dobrze, bo ta litera, literatura mnie również interesuje. No i ja sobie tak wyobrażam tę książkę, że to będzie taka, wiecie, ciepła, otulająca historia, ponieważ mamy tutaj księgarnię, mamy introwertycznego bohatera, właściciela tej księgarni i kota, i to gadającego kota, i oni razem wspólnie będą ratować książki przed zagładą, wyginięciem, a przy okazji będą szukać sensu życia. No czyż to nie brzmi fantastycznie, bo ja uważam, że tak, no i chętnie tę książkę przeczytam. Kolejna książka, również dwudziestego drugiego lutego, Wiedźmy i Czarownice, wydawnictwo Bellona. No to jest taka pozycja, która, przyznam, mnie bardzo interesuje. Opowiada o wiedźmach, czarownicach, polowaniach na czarownice, o torturach, o inkwizycji, roli inkwizycji w tym całym procederze. No, także bardzo ciekawa książka, brzmi ciekawie, ja się tym tematem interesuję, także chętnie przeczytałabym. I tutaj jeszcze mam taką informację, sobie zapisałam, ponieważ um, autor tej książki, Nigel Cawthorne, to jest amerykański dziennikarz i on jest nieco kontrowersyjny. Ja tutaj może za, za Wikipedią przeczytam. Jego książki cechują się kompilacją popularnej historii oraz brakiem bibliografii i przypisów oraz budzą kontrowersje.
Ze względu na często poruszane wątki seksualne oraz zaskakującą interpretację wątków historycznych. Taki, taką adnotację znalazłam na Wikipedii, Wikipedii odnośnie tego autora. Poza tym doczytałam też, że on napisał biografię Ike'a Turnera. No i na tyle ona była kontrowersyjna, że sprawa zakończyła się w sądzie. Hmm. No także czy mnie to um, zniechęca? No nie bardzo. Yy, tylko mnie zainteresowała ta biografia Ike'a Turnera, bo jestem teraz niesamowicie ciekawa, co tam takiego się w niej znalazło, że aż sprawa trafiła do sądu. No nic, to były Wiedźmy i Czarownice. Yy, I teraz kolejna książka, o, znowu dwudziestego drugiego lutego. Książka też, na którą bardzo, bardzo czekam i na pewno ją w tym roku przeczytam. I to są Cudowne lata Valerie Perrin, wydawnictwo Albatros, i to jest autorka Życia Violette, świetnej książki, ym, którą w zeszłym roku chyba większość z nas czytała, tak mi się wydaje, ponieważ ten tytuł się przewijał i to na kanałach różnych książkowych i w komentarzach od Was. No, także myślę, że nie tylko ja czekam na Cudowne lata. Jest to opowieść o trójce przyjaciół, która dorastała w małym miasteczku. No potem, wiadomo, dorastają, przeprowadzają się gdzieś, te ich drogi pewnie się tam rozchodzą, a pewnego dnia w ich rodzinnym miasteczku zostaje wyłowiony z dna jeziora wrak samochodu. No i nie wiem, być może tam też pewnie będzie wplątana jakaś zbrodnia. No i to wszystko gdzieś tam się z naszymi bohaterami łączy. No, także brzmi interesująco. Ten tytuł w ogóle mi się tak skojarzył z magicznymi latami Roberta McCammona. No i tak sobie myślę, tak się zastanawiam, czy tam również będzie taki troszkę nostalgiczny klimat w tej książce. Zobaczymy. Kolejna książka, dwudziestego drugiego również lutego, tutaj dwudziestego drugiego luty to dzisiaj króluje, jeśli chodzi o wydawanie książek, które mnie zainteresowały. Deficyt niebieskich migdałów, Agnieszka Zakrzewska, wydawnictwo Flow. To ja tutaj przeczytam Wam opis wydawcy. Przenieście się do niezwykłej epoki, w której królowały poezja, brydż i jazz, skandale i wielkie namiętności. Poznajcie opartą na faktach, pełną humoru i zaskakującą opowieść o życiu, pasjach i miłościach jednej z najbardziej intrygujących i uzdolnionych polskich poetek dwudziestolecia międzywojennego, Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej. Chętnie przeczytam tę książkę, pomimo że może jakąś wielką fanką ani Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej, ani poezji nie jestem, wiecie o tym zresztą, ale akurat tę książkę chętnie przeczytałabym, no tak do mnie ten opis przemówił, dwudziestolecie międzywojenne. No.
Myślę, że będzie, będzie ciekawie. I ostatnia książka, również dwudziestego drugiego lutego. Fotograf utraconych wspomnień Sanaka Hiragi, grupa wydawnicza Relacja. I to jest książka napisana przez znowu japońską autorkę, czyli mamy znowu literaturę japońską. To mnie do tej książki przyciągnęło, ale przede wszystkim przyciągnął mnie tytuł Fotograf utraconych wspomnień. No, brzmi to naprawdę jakoś tak ujmująco i treść również jest bardzo, bardzo ciekawa, ponieważ mamy tutaj tego fotografa i jego studio fotograficzne, ale znajduje się ono w zaświatach i do tego studia trafa, trafiają ludzie już po śmierci, gdzie oglądają oni taką projekcję fotografii ze swojego życia jeszcze tutaj, zanim przeszli na tę drugą stronę. Także myślę, że może być bardzo ciekawie. Dobrze, to tyle. To są te wszystkie nowości wydawnicze, które wpadły mi w oko, które chętnie przeczytałabym, niektóre szybciej, inne może trochę później, także zapiszę je sobie na zaś. Gdybym miała tak wybierać na już, co chciałabym przeczytać, to na pewno byłyby to Cudowne lata, na pewno byłby to Plon, Ptaki, no i może ten Fotograf utraconych wspomnień, ponieważ to mnie tak intryguje mnie zarówno ten tytuł, jak i treść tej książki. No, to tyle. Piszcie, co Wy dla siebie wybraliście, czy w ogóle wybraliście coś dla siebie z nowości. Może tutaj z tych któraś Was zainteresowała i sobie tam wciągniecie na tę swoją niekończącą się listę. No a ja już Wam dziękuję bardzo za spotkanie dzisiejsze. Pozdrawiam i do zobaczenia. Pa, pa.